A, witajcie jezdobrzyści <laughs> i witajcie mm, potencjalni jezdobrzyści. Wszyscy, którzy znacie sens i którzy nie znacie sensu. Zapraszam na ostatnie wspólne pomedytowanie w piątek siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. <laughs> Czyli z mojej dzisiejszej perspektywy to zapraszam na jutro. Na jutro na osiemnastą na Piotrowicką trzydzieści dwa przez dwa w Katowicach. Nie będziemy siedzieć dwie godziny w milczeniu. Nie wiem, co będziemy robić. <laughs> Pewnie, pewnie ja wpadnę w moje zwykłe gadulstwo, pewnie trochę będzie ciszy, pewnie trochę będzie wprowadzenia do medytacji dla osób, które są zupełnie nowe i niedoświadczone. Pewnie może trochę miejsca na jakieś wspominki <laughs> dla osób, które w sensie niejedno przeżyły. Zapraszam serdecznie do Katowic na Piotrowicką trzydzieści dwa przez dwa w piątek siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na ostatnie pomedytowanie i ostatnie posłuchanie gongu w tej przestrzeni. Namaste.